Cześć, ja jestem Revest, a to jest Dying Light dwa Stay Human. E, długo było, zanim zakończyłem Dying Lighta jeden. Dosyć długo czekaliście na tę serię. E, zobaczymy, jak się przyjmie. Nigdy nie... Ogólnie grałem tylko początek, żeby zobaczyć, jak działa gra. Tak to nie grałem. E, zobaczymy, co prezentuje ta gra. Parkour realistyczny lub wspomagający. Niech będzie realistyczny. Mm, niech będzie. Graj F. Dobra, zobaczymy, o czym opowiada. Chcesz roz-, rozgrywając prolog? Rozegraj prolog. Także zapraszam do oglądania.
Uhu, ha, dajesz radę!
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
Kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Powolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
No. Dobra, no to widzę, że możemy sobie tak biegać. Trochę taki swobodniejszy jest ten. Czyli co, możemy po skałach tym razem się przenosić, czy jak to działa? Nie, tutaj jest cel. Dobra, nie. Nie grałem w Dying Lighta dwójkę, także nie wiem nic tutaj. Prologu nawet nie przeszedłem, także... Opla. No taki tam parkour.
Ha, silny jesteś.
Ta. No, dobra. Bo się zmęczył chyba.
No to nieźle. Nie tracę H P? Nie.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu, <laughs> ale nie rozklejaj mi się tu.
Czy to nie jest ten Spike z jedynki?
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od ilu? Czterech? Ha, i nadal żyjesz.
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
Jasne, jasne.
Poważnie, chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gery?
<laughs> Baines, ale za dupie. Pięć chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie.
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
No ba.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
No, a ja... A, podkuję z tego. No i dobra.
Hmm.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. E, pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Dobra, czyli musimy połączyć. Yy, naciśnij O jako wytwarzanie. Ok, to jest przepis. Wytwórz maksymalną liczbę.
Chodźmy, już niedaleko.
No to dawaj, prowadź. Ładnie to wygląda na ultra.
To tutaj, chodźmy.
No to prowadź. Prowadź, prowadź. Okej. No.
Wow.
Hm, ktoś tu miał kurna chatę.
No, nie lada willa.
Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony.
Coś jest od garażu.
Jasne.
Coś jest tutaj w garażu, więc...
Pusto.
Skóra.
Nic nie ma.
Zbadaj, ale to zaraz. Okej, nie mogę tego otworzyć.
Impreza. Do tego czasu G R E całkiem straciło kontrolę nad wirusem.
Partii.
Jaka gierka?
Na razie może być. Zrobisz coś do jedzonka?
Nic tu nie ma.
Dobra.
Co jest?
To szczury zwykłe, no.
Wszystko w porządku?
Czego się boisz?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Czasem tak i jest. Dobra. Kto pamięta Haran?
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino.
No pewnie, nie wiem. Normalnie.
Who do you voodoo? Hm, brzmi znajomo. I to nazywali sztuką?
No dobra, przeszukujemy sobie. Tu widzę, że jest róż, dużo różnych rzeczy. Złom. Żywica jakaś, okej.
Jakiś plecak, tu jakieś rzeczy.
Nic. Zero. A, wzruszające.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Okej, to sobie przeszukamy. Tu za bardzo niczego nie ma, tylko tam coś jest. Za tym. Hopla, hopla. Aha. No dobra, mniejsza.
Miała klasę. Przynajmniej byli razem.
Hmm.
Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to!
Okej. Czy jeszcze jest piętro na górze?
To wrócimy do domku. No to za ścianą jest, dobra. To czekajcie, wejdziemy sobie. Pozbieramy. Nawet fajnie się w to gra. O, dużo rzeczy. No dobra. To aby włączyć latarkę. A nie potrzebuję chyba jej raczej. Nic tu nie ma.
Siadaj, stary. Proszę.
Prezent?
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydała. Masz.
Wygazowane.
Ha, ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
A, przynajmniej do zmroku.
Fakt. Gdyby Crane mógł to widzieć.
Kto?
Mniejsza z tym. Wytropiłem tego faceta.
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
<laughs> Co? I teraz mi to mówisz?
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy. Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Hej, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może, ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza. No dobra, ale masz u mnie dług.
O, żeby jeden. To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości sto czterdzieści i dwieście megaherca. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Co chce dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest hmm, trochę impulsywna i... Zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach.
Młody to nie wie.
Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam. Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
A wypiję za to.
A ten Waltz? Kto to jest? Jakiś krewny?
Nie, bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś?
Tak, kiedyś.
No, czas na mnie.
To kiedy się zobaczymy, ha? Za kolejne dwa lata?
Może. Trzymaj się. Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz. I pamiętaj, sto czterdzieści dwieście megaherca. O świcie, typ będzie czekał.
No dobrze. Jak go wyposażyć? Już go wyposażyłem? Chyba już. Mm. No to idziemy. Aha. Tam są zombiaki. Okej, tam się jakieś zombie drze.
No dobrze, ruszamy dalej, ruszamy dalej. Jestem ciekawy. Rumianek, a to będzie do tych, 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 tych. Dobra, tędy najlepiej zejść. Będzie bliżej niż chodzenie dookoła. To jest kolejny rumianek. Do leczonka. Hopla, hopla. To jest domek jeszcze. Zobaczmy sobie, co w nim.
Gryzonie.
Dobra. Dobra, szybko zdychają. Dużo szybciej niż było to w... niż było to w jedynce. No ale podobna mechanika. Tylko nie możemy ich przeszukiwać, co jest troszkę dziwne. Rumianek. Złom. To jakieś rzeczy, szmaty. Co tu jest? Nic ciekawego już. Dobra, no to pójdziemy sobie tędy. Rumianek. Młot hydraulika. Jakaś broń. Obuchowe. No dobra, zawsze coś. Nie wiem, jak mogę ją zmienić, ale... Dobra, pani tutaj chce dostać najwi- najwidoczniej. Dobra, wypływaj. Hopsa. Dobra, no to mamy parkour. Hopsa. Dobra, hopsamy. No to chyba dosyć dobrze nam poszło, jak na początek gierki. Tu nie mogę aż tak spamić niestety tym y, trybem zmysłów, czy tam przetrwania. O, sorry, nie wiedziałem, że tu śpisz. Pik!
Mam tu jakieś punkty za walkę, jak w poprzednich częściach? O, fajny finisher. Dobra. Dobra. Fajnie. Cześć. Sobie trochę pobijemy tych zombiaczków. Okej, jest dużo złomu do podniesienia. O, tu są jeszcze jakieś niedobitki. Pięknie. Tu jest jeden. Dzień dobry. Dzień doberek. Dobra, muszę trochę poczekać. No i lecimy dalej. Pięknie. Pięknie kosimy. Trochę ich jest, ale damy sobie radę. Nie stanowią wyzwania, bardziej są upierdliwi tylko. Dobra. Ło, temu co się dzieje, nie? Padaczki mają. Szmaty, pieniądze. O, to gówno śpi. To tutaj jeszcze śpią. Ciekawe. Pierwszy raz widzę, żeby zombie spały, ale bardzo fajna mechanika. Wiecie, chciałem ich sobie pobić, bo akurat mogą coś mieć ciekawego, a myślałem, że to zombiak. Dobra. Trochę zużył nam się, zużyła nam się broń, ale przecież znaleźliśmy już jakąś... O, właśnie, co, co do tego mówiąc. Mamy kolejną. Akurat. Tutaj jest jeszcze. Był podczas krawędzi, aby się wspiąć.
Aha, czy jak mamy zero tego, to możemy spać, dobra. Okej, to jest też nasza siła, powiedzmy. No, gościu. Aj. Dobra. Dobra, udało się wspiąć. Trochę go to wymęczyło, ale daliśmy radę. Nie sądziłem, że wchodzenie po drabinie też może być takie męczące. Dobra, hopla. To włazisz i właź na górę. Dużo parkouru, spoko. Może być. Dobra, zjechaliśmy. To ciśniemy dalej. Okej, jakaś jaskinia. Ładnie zrobiona jaskinia jest. Bardzo ładnie graficznie to wygląda. Ale tu jest jakiś szwendacz? Wow. Nie, myślałem, że też tam był jakiś. Dobra, tam. Do widzenia panu. No halo. Jo, siema. O umiejętności parkouru, dobra, fajnie. Okej. Parkour.
Już blisko.
Już blisko. No i też noc się idzie. No jak ja mam to zrobić, jak tu drzewo jest? <sighs> Dobra. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale spoko.
Ach, zrobiło się ciemno. Czas znaleźć kryjówkę na noc. Lepiej raczej nie będzie.
Dobra. No to co, tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek z Dying Lighta dwa podobał i że seria wam się będzie podobać. Trzymajcie się, dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje, no i do usłyszenia. Pa, pa.